3.3. Strategia marketingowa. Wprowadzenie. Strategia marketingowa to długoterminowy plan działania, który określa, w jaki sposób firma zamierza osiągnąć swoje cele marketingowe. Skuteczna strategia marketingowa pozwala firmie na zdobycie przewagi konkurencyjnej, zwiększenie udziału w rynku i budowanie trwałych relacji z klientami. W tej lekcji omówimy, czym jest strategia marketingowa, jakie są jej kluczowe elementy oraz jak ją stworzyć i wdrożyć. Definicja strategii marketingowej. Strategia marketingowa to kompleksowy plan, który definiuje, w jaki sposób firma zamierza dotrzeć do swoich rynków docelowych, zaspokoić potrzeby klientów i osiągnąć przewagę konkurencyjną. Strategia marketingowa obejmuje analizę rynku, określenie docelowych segmentów klientów, wybór celów marketingowych oraz opracowanie planu działań marketingowych. Kluczowe elementy strategii marketingowej. 1. Analiza sytuacji. Analiza SWOT. Analiza SWOT, Strengths, Weaknesses, Opportunities, Threats, to narzędzie, które pomaga zidentyfikować mocne i słabe strony firmy oraz szanse i zagrożenia w otoczeniu rynkowym. Analiza SWOT umożliwia firmie lepsze zrozumienie swojej pozycji na rynku i przygotowanie się do przyszłych wyzwań. Analiza rynku. Analiza rynku obejmuje badanie wielkości rynku, trendów rynkowych, zachowań konsumentów oraz działań konkurencji. Zrozumienie rynku pozwala firmie na lepsze dostosowanie swojej oferty do potrzeb klientów i identyfikację możliwości rynkowych. Analiza konkurencji. Analiza konkurencji polega na zbadaniu działań konkurentów, ich mocnych i słabych stron oraz strategii marketingowych. Dzięki tej analizie firma może lepiej zrozumieć, w jaki sposób wyróżnić się na tle konkurencji i zidentyfikować nisze rynkowe. 2. Segmentacja rynku i wybór docelowych segmentów. Segmentacja rynku to proces podziału rynku na mniejsze grupy klientów o podobnych cechach i potrzebach. Firma powinna zidentyfikować najbardziej obiecujące segmenty rynku, które najlepiej odpowiadają jej ofercie i celom biznesowym. Wybór docelowych segmentów pozwala na precyzyjne dostosowanie działań marketingowych do specyficznych potrzeb różnych grup klientów. 3. Określenie celów marketingowych. Cele marketingowe to konkretne, mierzalne i osiągalne rezultaty, które firma zamierza osiągnąć w określonym czasie. Cele marketingowe mogą obejmować zwiększenie sprzedaży, poprawę świadomości marki, zdobycie nowych klientów, zwiększenie lojalności klientów czy wejście na nowe rynki. 4. Pozycjonowanie. Pozycjonowanie to proces określenia, w jaki sposób firma chce, aby jej produkt lub marka była postrzegana przez docelowych klientów w porównaniu do konkurencji. Skuteczne pozycjonowanie opiera się na unikalnych cechach i korzyściach oferowanych przez produkt, które wyróżniają go na tle konkurencji.
5. Marketing Mix, 4P. Marketing Mix, znany również jako 4P, to zestaw narzędzi marketingowych, które firma wykorzystuje do realizacji swojej strategii marketingowej. Składa się on z czterech elementów. Produkt, product, wszystko, co firma oferuje na rynku, aby zaspokoić potrzeby klientów. Cena, price, kwota, jaką klienci muszą zapłacić za produkt lub usługę. Dystrybucja, place, sposoby, w jakie produkt jest dostarczany do klientów. Promocja, promotion, działania mające na celu poinformowanie klientów o produkcie i przekonanie ich do zakupu. Jak stworzyć strategię marketingową? 1. Określenie misji i wizji firmy. Pierwszym krokiem w tworzeniu strategii marketingowej jest określenie misji i wizji firmy. Misja firmy definiuje, dlaczego firma istnieje i jakie wartości reprezentuje, podczas gdy wizja określa, do czego firma dąży w przyszłości. Misja i wizja stanowią fundament, na którym opiera się cała strategia marketingowa. 2. Przeprowadzenie analizy sytuacji. Następnym krokiem jest przeprowadzenie analizy sytuacji, która obejmuje analizę SWOT, analizę rynku i analizę konkurencji. Analiza sytuacji pozwala na zidentyfikowanie mocnych i słabych stron firmy oraz szans i zagrożeń na rynku. 3. Segmentacja rynku i wybór docelowych segmentów. Na podstawie analizy rynku firma powinna zidentyfikować różne segmenty rynku i wybrać te, które są najbardziej obiecujące i najlepiej odpowiadają jej ofercie. Wybór docelowych segmentów pozwala na skoncentrowanie działań marketingowych na najbardziej wartościowych grupach klientów. 4. Określenie celów marketingowych. Firma powinna określić konkretne, mierzalne i osiągalne cele marketingowe, które chce osiągnąć w określonym czasie. Cele marketingowe powinny być zgodne z misją i wizją firmy oraz uwzględniać wyniki analizy sytuacji. 5. Opracowanie strategii pozycjonowania. Firma powinna określić, w jaki sposób chce pozycjonować swoje produkty, markę w umysłach docelowych klientów. Skuteczne pozycjonowanie opiera się na unikalnych cechach i korzyściach oferowanych przez produkt, które wyróżniają go na tle konkurencji. 6. Zdefiniowanie marketing mix 4P. Na podstawie strategii pozycjonowania firma powinna opracować marketing mix, który obejmuje produkt, product, określenie, jakie produkty lub usługi firma oferuje, jakie są ich cechy i korzyści oraz jakie potrzeby klientów zaspokajają. Cena, price, ustalanie cen produktów lub usług, które są konkurencyjne i jednocześnie zapewniają odpowiednią marżę zysku. Dystrybucja, place, wybór kanałów dystrybucji, które umożliwiają skuteczne i efektywne dostarczanie produktów do klientów. Promocja, promotion, planowanie działań promocyjnych, które mają na celu poinformowanie klientów o produkcie i zachęcenie ich do zakupu.
Wdrożenie i monitorowanie strategii marketingowej. 1. Planowanie działań. Firma powinna opracować szczegółowy plan działań marketingowych, który określa, jakie działania będą podejmowane, kto będzie za nie odpowiedzialny, jakie będą ich terminy realizacji oraz jakie zasoby będą potrzebne. 2. Realizacja działań. Następnym krokiem jest wdrożenie zaplanowanych działań marketingowych. Ważne jest, aby realizacja działań była zgodna z planem i aby wszystkie działania były skoordynowane i spójne. 3. Monitorowanie i ocena wyników. Firma powinna regularnie monitorować i oceniać wyniki swoich działań marketingowych. Monitorowanie pozwala na bieżąco śledzić postępy w realizacji celów marketingowych oraz identyfikować ewentualne problemy i konieczność wprowadzenia korekt. 4. Dostosowanie strategii. Na podstawie wyników monitorowania firma powinna dostosowywać swoją strategię marketingową, aby lepiej odpowiadać na zmieniające się warunki rynkowe i potrzeby klientów. Dostosowanie strategii pozwala na ciągłe doskonalenie działań marketingowych i osiąganie lepszych wyników. Podsumowanie. Strategia marketingowa to długoterminowy plan działania, który określa, w jaki sposób firma zamierza osiągnąć swoje cele marketingowe. Kluczowe elementy strategii marketingowej obejmują analizę sytuacji, segmentację rynku, określenie celów marketingowych, pozycjonowanie oraz marketing mix. Proces tworzenia strategii marketingowej obejmuje określenie misji i wizji firmy, przeprowadzenie analizy sytuacji, wybór docelowych segmentów, określenie celów marketingowych, opracowanie strategii pozycjonowania oraz zdefiniowanie marketing mix. Wdrożenie i monitorowanie strategii marketingowej obejmuje planowanie działań, realizację działań, monitorowanie wyników oraz dostosowanie strategii. Skuteczna strategia marketingowa pozwala firmie na zdobycie przewagi konkurencyjnej, zwiększenie udziału w rynku i budowanie trwałych relacji z klientami. 3.4. Komunikacja marketingowa. Wprowadzenie. Komunikacja marketingowa to proces przekazywania informacji o produktach, usługach i marce firmy do docelowych odbiorców w celu wpływania na ich decyzje zakupowe. Jest to kluczowy element strategii marketingowej, który pomaga w budowaniu świadomości marki, kreowaniu pozytywnego wizerunku oraz zachęcaniu klientów do zakupu. W tej lekcji omówimy, czym jest komunikacja marketingowa, jakie są jej cele i narzędzia oraz jak skutecznie planować i realizować działania komunikacyjne. Definicja komunikacji marketingowej. Komunikacja marketingowa to zbiór wszystkich działań i narzędzi, które firma wykorzystuje do przekazywania informacji o swoich produktach, usługach i marce. Obejmuje ona zarówno komunikację bezpośrednią, jak i pośrednią z klientami, a także działania skierowane do szerokiej publiczności. Celem komunikacji marketingowej jest budowanie i utrzymywanie relacji z klientami oraz wpływanie na ich postawy i zachowania. Cele komunikacji marketingowej. 1. Budowanie świadomości marki.
Pierwszym celem komunikacji marketingowej jest zwiększenie rozpoznawalności marki wśród docelowych odbiorców. Budowanie świadomości marki polega na informowaniu klientów o istnieniu firmy, jej produktach i wartościach, które reprezentuje. 2. Kreowanie pozytywnego wizerunku. Komunikacja marketingowa pomaga kształtować sposób, w jaki marka jest postrzegana przez klientów. Kreowanie pozytywnego wizerunku obejmuje budowanie zaufania, lojalności oraz prezentowanie firmy jako wiarygodnej i wartościowej. 3. Edukowanie klientów. Edukacja klientów na temat cech, korzyści i zastosowań produktów lub usług jest kluczowa dla skutecznej komunikacji marketingowej. Działania edukacyjne pomagają klientom zrozumieć, w jaki sposób produkty firmy mogą zaspokoić ich potrzeby i rozwiązać problemy. 4. Zachęcanie do zakupu. Jednym z głównych celów komunikacji marketingowej jest wpływanie na decyzje zakupowe klientów. Skuteczne komunikaty marketingowe powinny zachęcać do zakupu, oferując atrakcyjne oferty, promocje oraz wyraźnie komunikując wartość produktów. 5. Utrzymywanie relacji z klientami. Komunikacja marketingowa ma również na celu budowanie i utrzymywanie długoterminowych relacji z klientami. Regularne komunikowanie się z klientami pomaga w utrzymaniu ich zaangażowania i lojalności wobec marki. Narzędzia komunikacji marketingowej. 1. Reklama. Reklama to płatna forma komunikacji, która ma na celu promowanie produktów, usług lub marki. Może odbywać się za pośrednictwem różnych mediów, takich jak telewizja, radio, internet, prasa, billboardy czy reklamy na pojazdach. Reklama jest skutecznym narzędziem budowania świadomości marki i zachęcania do zakupu. 2. Public Relations, PR. Public Relations to działania mające na celu budowanie i utrzymywanie pozytywnego wizerunku firmy w oczach klientów, mediów i społeczności. PR obejmuje komunikaty prasowe, eventy, sponsoring, działania charytatywne oraz zarządzanie kryzysowe. PR jest kluczowym narzędziem kreowania wizerunku marki. 3. Content marketing. Content marketing polega na tworzeniu i dystrybucji wartościowych treści, które przyciągają i angażują docelową grupę klientów. Treści mogą mieć formę artykułów, blogów, infografik, filmów, podcastów, e-booków czy webinarów. Content marketing pomaga w edukacji klientów i budowaniu autorytetu marki. 4. Social media marketing. Social media marketing to wykorzystanie platform społecznościowych, takich jak Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn czy TikTok, do promocji produktów, budowania relacji z klientami i zwiększania świadomości marki. Social media marketing obejmuje tworzenie i publikowanie treści, interakcje z użytkownikami oraz kampanie reklamowe. 5. E-mail marketing.
E-mail marketing polega na wysyłaniu wiadomości e-mail do obecnych i potencjalnych klientów w celu informowania ich o nowościach, promocjach, wydarzeniach oraz budowania relacji. Skuteczny e-mail marketing wymaga segmentacji bazy klientów, personalizacji wiadomości oraz atrakcyjnego i wartościowego kontentu. 6. Marketing bezpośredni. Marketing bezpośredni to bezpośrednia komunikacja z klientami za pomocą takich narzędzi jak telemarketing, direct mail, wiadomości SMS czy rozmowy sprzedażowe. Marketing bezpośredni pozwala na personalizację komunikatów i bezpośrednie dotarcie do klienta. 7. Wydarzenia i sponsoring. Organizacja lub udział w wydarzeniach, takich jak targi, konferencje, warsztaty czy prezentacje produktów, to skuteczny sposób na bezpośrednie spotkanie z klientami i budowanie relacji. Sponsoring wydarzeń sportowych, kulturalnych czy charytatywnych pomaga w budowaniu pozytywnego wizerunku marki. Planowanie i realizacja działań komunikacji marketingowej. 1. Analiza sytuacji. Pierwszym krokiem w planowaniu działań komunikacji marketingowej jest analiza sytuacji, która obejmuje badanie rynku, analizę konkurencji oraz zrozumienie potrzeb i oczekiwań klientów. Analiza sytuacji pozwala na identyfikację kluczowych obszarów, na których warto skupić działania komunikacyjne. 2. Określenie celów komunikacyjnych. Firma powinna określić konkretne cele komunikacyjne, które chce osiągnąć za pomocą działań marketingowych. Cele mogą obejmować zwiększenie świadomości marki, poprawę wizerunku, edukację klientów, zwiększenie sprzedaży czy budowanie lojalności klientów. 3. Segmentacja odbiorców. Na podstawie analizy rynku firma powinna zidentyfikować różne segmenty odbiorców i dostosować swoje komunikaty do specyficznych potrzeb i preferencji każdej grupy. Segmentacja odbiorców pozwala na bardziej precyzyjne i efektywne działania komunikacyjne. 4. Wybór narzędzi komunikacyjnych. Firma powinna wybrać odpowiednie narzędzia komunikacyjne, które najlepiej odpowiadają jej celom i odbiorcom. Wybór narzędzi zależy od specyfiki rynku, charakterystyki odbiorców oraz dostępnych zasobów. 5. Tworzenie komunikatów. Komunikaty marketingowe powinny być klarowne, atrakcyjne i dostosowane do specyficznych potrzeb odbiorców. Ważne jest, aby komunikaty były spójne z wizerunkiem marki i przekazywały wartości, które firma chce promować. 6. Realizacja działań. Firma powinna opracować szczegółowy plan działań, który określa, jakie działania będą podejmowane, kto będzie za nie odpowiedzialny, jakie będą ich terminy realizacji oraz jakie zasoby będą potrzebne. Realizacja działań powinna być zgodna z planem i koordynowana w celu osiągnięcia maksymalnej efektywności.
7. Monitorowanie i ocena wyników. Firma powinna regularnie monitorować i oceniać wyniki swoich działań komunikacyjnych. Monitorowanie pozwala na bieżąco śledzić postępy w realizacji celów oraz identyfikować ewentualne problemy i konieczność wprowadzenia korekt. Ocena wyników pozwala na ciągłe doskonalenie działań komunikacyjnych i osiąganie lepszych wyników. Podsumowanie. Komunikacja marketingowa to kluczowy element strategii marketingowej, który obejmuje wszystkie działania i narzędzia służące przekazywaniu informacji o produktach, usługach i marce firmy do docelowych odbiorców. Celem komunikacji marketingowej jest budowanie świadomości marki, kreowanie pozytywnego wizerunku, edukowanie klientów, zachęcanie do zakupu oraz utrzymywanie relacji z klientami. Skuteczna komunikacja marketingowa wymaga odpowiedniego planowania, wyboru narzędzi komunikacyjnych, tworzenia atrakcyjnych komunikatów oraz regularnego monitorowania i oceny wyników. Dzięki dobrze przemyślanej i realizowanej komunikacji marketingowej firma może osiągnąć swoje cele i zdobyć przewagę konkurencyjną na rynku. 3.5. Digital marketing. Wprowadzenie. Digital marketing, czyli marketing cyfrowy, to wszelkie działania marketingowe realizowane za pośrednictwem kanałów cyfrowych, takich jak internet, media społecznościowe, e-mail czy aplikacje mobilne. W dobie cyfryzacji, digital marketing stał się kluczowym elementem strategii marketingowych firm, umożliwiając im dotarcie do szerokiej grupy odbiorców w efektywny i mierzalny sposób. W tej lekcji omówimy podstawy digital marketingu, jego główne narzędzia i strategie oraz jak skutecznie planować i realizować kampanie cyfrowe. Definicja digital marketingu. Digital marketing to zbiór działań mających na celu promowanie produktów, usług i marek za pomocą kanałów cyfrowych. Wykorzystuje on różnorodne technologie i platformy, aby przyciągnąć uwagę odbiorców, angażować ich oraz przekształcać w klientów. Cele digital marketingu. 1. Zwiększenie świadomości marki. Jednym z głównych celów digital marketingu jest budowanie rozpoznawalności marki wśród docelowych odbiorców. Dzięki różnym kanałom cyfrowym firmy mogą dotrzeć do szerokiej publiczności i skutecznie komunikować swoje wartości oraz unikalne cechy. 2. Generowanie leadów. Digital marketing umożliwia skuteczne pozyskiwanie potencjalnych klientów, leadów poprzez różnorodne strategie, takie jak content marketing, kampanie e-mailowe czy reklamy płatne. Generowanie leadów jest kluczowe dla zwiększenia sprzedaży i rozwijania bazy klientów. 3. Zwiększenie sprzedaży.
Dzięki precyzyjnemu targetowaniu i personalizacji, digital marketing może znacząco zwiększyć konwersję i sprzedaż. Kampanie cyfrowe pozwalają na dotarcie do odpowiednich odbiorców w odpowiednim czasie z odpowiednią ofertą. 4. Budowanie relacji z klientami. Digital marketing umożliwia bezpośrednią komunikację z klientami i budowanie długoterminowych relacji. Interakcje na mediach społecznościowych, e-mail marketing oraz marketing automation pomagają w utrzymaniu zaangażowania klientów i zwiększeniu ich lojalności. 5. Analiza i optymalizacja działań. Digital marketing pozwala na dokładne śledzenie wyników kampanii i analizę danych. Dzięki narzędziom analitycznym firmy mogą monitorować efektywność działań marketingowych, identyfikować obszary do poprawy i optymalizować swoje strategie. Narzędzia i strategie digital marketingu. 1. Strona internetowa. Strona internetowa jest fundamentem obecności firmy w internecie. Powinna być atrakcyjna wizualnie, łatwa w nawigacji, responsywna, dostosowana do urządzeń mobilnych i zoptymalizowana pod kątem SEO. Strona internetowa jest miejscem, gdzie klienci mogą dowiedzieć się więcej o firmie, produktach i usługach oraz dokonywać zakupów. 2. SEO Search Engine Optimization. SEO to proces optymalizacji strony internetowej w celu zwiększenia jej widoczności w organicznych wynikach wyszukiwarek. SEO obejmuje optymalizację treści, słów kluczowych, struktury strony, linków wewnętrznych i zewnętrznych oraz technicznych aspektów strony. Celem SEO jest przyciągnięcie większej liczby użytkowników na stronę poprzez poprawę jej pozycji w wynikach wyszukiwania. 3. SEM Search Engine Marketing. SEM to forma marketingu internetowego, która polega na promowaniu strony internetowej poprzez płatne reklamy w wynikach wyszukiwarek. Najpopularniejszą formą SEM jest Google Ads, gdzie firmy płacą za wyświetlanie swoich reklam w wynikach wyszukiwania na podstawie określonych słów kluczowych. SEM pozwala na szybkie przyciągnięcie ruchu na stronę i zwiększenie widoczności marki. 4. Content marketing. Content marketing to strategia polegająca na tworzeniu i dystrybucji wartościowych treści, które przyciągają i angażują docelową grupę odbiorców. Treści mogą mieć formę artykułów, blogów, infografik, filmów, podcastów, e-booków czy webinarów. Content marketing pomaga w budowaniu autorytetu marki, edukacji klientów i generowaniu leadów. 5. Social media marketing. Social media marketing to wykorzystanie platform społecznościowych, takich jak Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn czy TikTok, do promocji produktów, budowania relacji z klientami i zwiększania świadomości marki. Działania w social media obejmują tworzenie i publikowanie treści, interakcje z użytkownikami, kampanie reklamowe oraz analizy wyników. 6. E-mail marketing.
E-mail marketing polega na wysyłaniu wiadomości e-mail do obecnych i potencjalnych klientów w celu informowania ich o nowościach, promocjach, wydarzeniach oraz budowania relacji. Skuteczny e-mail marketing wymaga segmentacji bazy klientów, personalizacji wiadomości oraz atrakcyjnego i wartościowego kontentu. 7. Marketing Automation. Marketing Automation to technologia, która automatyzuje powtarzalne działania marketingowe, takie jak e-mail marketing, social media posting czy kampanie reklamowe. Marketing Automation pozwala na personalizację komunikacji z klientami, śledzenie ich zachowań i automatyczne dostosowywanie działań marketingowych do ich potrzeb. 8. PPC. Pay-per-click. PPC to model reklamowy, w którym firma płaci za każde kliknięcie w swoją reklamę. Najpopularniejsze platformy PPC to Google Ads i Facebook Ads. PPC pozwala na szybkie przyciągnięcie ruchu na stronę, precyzyjne targetowanie i kontrolę nad budżetem reklamowym. 9. Affiliate marketing. Affiliate marketing polega na współpracy z partnerami, afiliantami, którzy promują produkty firmy w zamian za prowizję od sprzedaży. Afilianci mogą korzystać z różnych kanałów, takich jak blogi, strony internetowe, media społecznościowe czy e-mail marketing. Affiliate marketing pozwala na zwiększenie zasięgu i sprzedaży przy minimalnych kosztach. Planowanie i realizacja kampanii digital marketingowych. 1. Analiza sytuacji i określenie celów. Pierwszym krokiem w planowaniu kampanii digital marketingowej jest analiza sytuacji, która obejmuje badanie rynku, analizę konkurencji oraz zrozumienie potrzeb i oczekiwań klientów. Na podstawie analizy sytuacji firma powinna określić konkretne cele kampanii, takie jak zwiększenie ruchu na stronie, generowanie leadów, zwiększenie sprzedaży czy budowanie świadomości marki. 2. Segmentacja odbiorców i wybór kanałów. Firma powinna zidentyfikować różne segmenty odbiorców i dostosować swoje działania do specyficznych potrzeb i preferencji każdej grupy. Wybór kanałów digital marketingowych zależy od charakterystyki odbiorców, celów kampanii oraz dostępnych zasobów. 3. Tworzenie treści i komunikatów. Komunikaty marketingowe powinny być klarowne, atrakcyjne i dostosowane do specyficznych potrzeb odbiorców. Ważne jest, aby komunikaty były spójne z wizerunkiem marki i przekazywały wartości, które firma chce promować. Tworzenie wartościowych treści, które angażują odbiorców, jest kluczowe dla skutecznej kampanii digital marketingowej. 4. Realizacja działań. Firma powinna opracować szczegółowy plan działań, który określa, jakie działania będą podejmowane, kto będzie za nie odpowiedzialny, jakie będą ich terminy realizacji oraz jakie zasoby będą potrzebne. Realizacja działań powinna być zgodna z planem i koordynowana w celu osiągnięcia maksymalnej efektywności.
5. Monitorowanie i analiza wyników. Firma powinna regularnie monitorować i analizować wyniki kampanii digital marketingowych. Monitorowanie pozwala na bieżąco śledzić postępy w realizacji celów oraz identyfikować ewentualne problemy i konieczność wprowadzenia korekt. Narzędzia analityczne, takie jak Google Analytics, umożliwiają dokładne śledzenie wyników i ocenę efektywności działań. 6. Optymalizacja kampanii. Na podstawie wyników monitorowania firma powinna dostosowywać swoje kampanie digital marketingowe, aby lepiej odpowiadać na zmieniające się warunki rynkowe i potrzeby klientów. Optymalizacja kampanii obejmuje m.in. dostosowywanie treści, targetowania, budżetów reklamowych oraz strategii komunikacyjnych. Podsumowanie. Digital marketing to kluczowy element strategii marketingowej, który obejmuje wszystkie działania realizowane za pośrednictwem kanałów cyfrowych. Cele digital marketingu obejmują zwiększenie świadomości marki, generowanie leadów, zwiększenie sprzedaży, budowanie relacji z klientami oraz analizę i optymalizację działań. Narzędzia i strategie digital marketingu obejmują stronę internetową, SEO, SEM, content marketing, social media marketing, email marketing, marketing automation, PPC advertising oraz affiliate marketing. Skuteczne planowanie i realizacja kampanii digital marketingowych wymagają analizy sytuacji, określenia celów, segmentacji odbiorców, tworzenia wartościowych treści, realizacji działań, monitorowania wyników oraz optymalizacji kampanii. Dzięki dobrze przemyślanej i realizowanej strategii digital marketingowej firma może osiągnąć swoje cele i zdobyć przewagę konkurencyjną na rynku.